Nazywam się Patryk i witajcie na kolejnym vlogu na moim kanale. Ogólnie to dzisiaj spędzicie ze mną dzień kolejny. I zaczynamy od King Roll. Ogólnie to do powiedzenia mam wam story time, yy, ponieważ nie mam ani ogrzewania, ani ciepłej wody. Od kiedy? Od środy. Znaczy jedyny plus tej sytuacji jest taki, że nie chodzę do szkoły. W sensie jakbym odwołane zajęcia przez, ogrze- przez brak ogrzewania. I to jest jedyny plus. Tak to zamarzam ogólnie i jest taki problem, że też ciepłej wody nie ma, więc nie ma sposobu, żeby się choć jak, jakkolwiek ogrzać. Ani wiecie, umyć normalnie włosów, czegokolwiek, cokolwiek zrobić. Czekajcie, na przykład jakbym tak zrobił. Żebyście byli bliżej. O. Nie ma jakby żadnego sposobu, żeby dogrzać mieszkanie. Jeszcze w dodatku spadł śnieg. Więc wiecie, jakby śnieg. Dlatego jadę do Riviery, żeby się ogrzać. Dobra. Salut. Takie. Jadę do Riviery, żeby się ogrzać, żeby pochodzić po sklepach i żeby coś porobić. I w ogóle chciałbym podziękować za aktywność pod ostatnim filmem na YouTubie. Jakby tam było ile wyświetleń? Sprawdzę dokładnie. dwieście szesnaście od-, odtworzeń jednego filmu plus trzynaście polubień i około dziesięciu albo ośmiu nowych subskrybentów. Jakby to jest mega dużo, dla mnie przynajmniej. I dziękuję. W sensie jakby dziękuję, bo to jest dużo. W sensie poprzedni film miał jedno polubienie i tam parę wyświetleń, no chyba trzydzieści czy czterdzieści, a ten nagle ma dwieście. Wow. W sensie nie wiem, o co chodzi, czy jest jakaś zależność, czy coś. Ale dziękuję. Ta zimna woda to jest... Mm, wróć ciepła woda i ogrzewanie. Chociaż ogrzewanie to aż tak nie jest źle, ale właśnie ta ciepła woda jakby... No. Kocham ciepłą wodę. Kocham ciepłą wodę.
No właśnie. That's... I w ogóle jakby mi kalendarz nie pracuje, w sensie głowowy kalendarz. Mi się wydaje, że dzisiaj jest niedziela handlowa. Ta handlowa tylko dlatego, że są sklepy otwarte. Tak to byłoby zwykła niedziela. A nie, że dzisiaj jest piątek. <laughs> Musiałem się zastanowić. Yy, I mam jeszcze jutro i pojutrze dwa dni wolnego i jeszcze potem mam ferie. Jakby ja nie pracuję. Czy tak mi się ogólnie wydaje, że jutro do, ogólnie do szkoły. O, ale nie, nie idę do szkoły jutro, bo nie ma szkoły jutro. I właśnie mam odwołane lekcje wczoraj, dzisiaj i połowę, no połowę. I dwie lekcje yy, w środę, czyli dwa W F były to. Więc wiecie, ogólnie to nie wiem, czy moja skóra się przyzwyczaiła, czy co, ale nie jest aż tak zaczerwieniona jak zawsze. Więc to chyba dobrze. Okej. Co kolejne? Krem pod oczy. Taki z Bielendy. Kupiłem go za chyba piętnaście złotych. Nie, nie mniej. Ja za piętnaście chyba kupiłem dwa kremy. Taki jeden do twarzy, chociaż ja go nie używam, bo on nie współpracuje z moją skórą. W sensie jest zbyt aktywny i właśnie ten pod oczy. Ten pod oczy jest fajny. Nie robi nic wielkiego, ale używam go, skoro, skoro kupiłem. Jest przyjemny, nawilża. Oczywiście jakbym używał go regularnie, to by były fajne efekty, chociaż skóra mi się pod nim zaczerwieniła, ale hmm, nieważne. On ma termin jeszcze? Możliwe, że nie. A czy kogoś to obchodzi? Nie. Ogólnie to ja nie mam żadnych celów dzisiaj, w sensie jakby w galerii ani nic, ponieważ no nie mam. Po prostu chciałem gdzieś pojechać, żeby nie siedzieć w domu ogólnie, bo wczoraj cały dzień prawie grałem w Simsy i stwierdzam, że już mi się znudziło, w sensie jakby miałem przez długi okres taką, taką erę, że w ogóle nie grałem w Simsy i mi się zachciało, ale teraz mi się znowu odechciało, chociaż nie wiem, zobaczymy. Skończony kolejny krok i teraz to. O, o. No, tak to wygląda. Niezbyt interesująco. Interesująco. I to moja twarz jest aktualnie w mega okropnym stanie. Jakby, co to jest? Widzicie to? Co to jest? Tu wszystko, co to jest?
Czekajcie, bo mi się włosy wplątały. I ogólnie te włosy... O Jezu, co ja mam z włosami? Teoretycznie są umyte, ale one są nieprzyjemne. I są, wyglądają tak jakby najświeższe to nie one nie były. Błyszczą się i są takie nieprzyjemne. Więc wiecie, nie polecam. Ale założę czapkę i będzie dobrze. Dobra, co jeszcze teraz? Wszystko, wszystko chyba z pielęgnacji. Coś jeszcze zrobię porządek w galerii, żeby mi się naprawdę nic nie zapchało. Ogólnie to jeśli chodzi o to, co dziś ubieram, to mi się wydaje, że ubiorę tę bluzę, czyli to co zawsze, i czarne spodnie, czarne jeans. Ogólnie to chyba nie jest najgorzej. Ale nie jest jakoś super, no ale to jest chyba maksimum, co mogę wyczarować. I dzisiaj mam chyba ochotę bardziej na Sol de Janeiro niż na Zarę albo na przykład na coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale coś takiego. Więc chyba dzisiaj użyję sobie Sol de Janeiro. Co? Kupiłem, to muszę zużyć. Ładnie pachnie. A, dostało mi się do nosa. No ładny jest. W sensie to jest Rio Radiance, teraz on się jakoś inaczej nazywa, ma swój numer. Nie wiem jaki, ale też taki żółty jest. Ale spoko. Lubię to. I teraz już będę tak się bardziej ogarniać do wyjścia i potem się widzimy, jak już się ogarnę i wyjdę pewnie. To wróciłem już do domu i kupiłem, to jest żel pod prysznic. Dokładnie sypie.
A miało już się robić ciepło. Ogólnie to przeglądam etui na iPada, bo, stwier- bo stwierdziłem, że kupię iPada mini i chcę znaleźć jakieś fajne etui, które nie będzie mnie kosztować milionów, bo wbrew pozorom ciężko znaleźć fajne etui, które nie będzie jakieś ultra drogie. A dlaczego mini, a nie dziesiątej generacji? Ze względu na to, iż o Jezu, yy, że po prostu mini jest mocniejszy niż ten. Więc no, więc sobie będę przeglądać i coś może fajnego znajdę.
Uh, people, they're very upset with the color of that fence. Come on. I, this is the
Jak pewnie widzicie, jestem w innym pomieszczeniu. W ogóle nigdy tu nie byłem z wami. Jestem u mojej babci i jest poniedziałek. A ja dopiero teraz się z wami żegnam. W sensie jakby jeszcze tam jakieś tam wam coś tam. Ogólnie to najprawdopodobniej sobie zepsułem barierę hydrolipidową na twarzy, więc mam pielęgnację mega nawilżającą i regenerującą chyba. Z tego co mam, chcę kupić sobie jeszcze ceramidy chyba. Ale od kiedy wczoraj użyłem kwasu hialuronowego zamiast kwasu, nie kwasu, tylko zamiast niacynamidu, tak? To może tu nie, ale tu mi się fajnie tu pokoiło już. Się jakby już prawie jest zagojone, więc wiecie. Zaczynamy od żelu, bo w sumie tego wam nigdy nie pokazywałem. Używam tego, jest spoko. Będę tutaj moja babcia przez całe ferie, oprócz weekendów. I dzisiaj się pojawi vlog. Chociaż nie wiem, czy nie nagram drugiego vloga. Chociaż może nie w tym tygodniu. Nie wiem, zobaczymy jakoś. Bo ogólnie mam urodziny. Mm. Znaczy mam teoretycznie pierwszego marca, ale, yy, ale robię... Robię kiedy? Robię tą, w tą sobotę. I chcę nagrać z tego vloga, ale w ferie też może się dużo ogólnie dziać. Wiecie, jakby tak po prostu dużo się dziać.
Więc wiecie, ogólnie to chcę zrobić, zobaczę jeszcze, to nie jest pewne. Zobaczę, jak się wyrobię z czasem, czy w ogóle będzie coś ciekawego do, do pokazania wam. Jeżeli tak, to będą się pojawiać filmy w ferie co dwa tygodnie. Wow, ale sens, to dwa, dwa razy w tygodniu, ale też nie jest pewne. Więc wiecie, to już żeby było więcej kontentu. Bo to też się mógł nagrać na przykład dwa filmy tygodniowo i wstawić przez miesiąc, ale nie chcę, bo to będzie zbyt, mi się wydaje, rozpo-, roz-, rozciągnięte w czasie i nie ma sensu. Najprawdopodobniej będą się pojawiać co dwa razy w tygodniu ferie. Czyli w ten poniedziałek kiedyś tam w tym tygodniu, pewnie, pewnie okolice, też możliwe, że okolica piątku albo soboty, albo piątku. Potem poniedziałek i potem pewnie znów piątek. Tak, tak mniej więcej bym chciał. Um, serum. Lakier. Krem. F. Jeszcze balsam. No i to tyle na dziś. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i zapraszam was na moje social media. TikTok i Instagram. No i się widzimy w piątek najprawdopodobniej, chociaż jeśli, to, jeśli nie wyjdzie tak jak chciałem, jak mówiłem wam wcześniej, no to w poniedziałek, tak jak zwykle. O osiemnastej w piątek, no i pewnie w, no i w poniedziałek oczywiście. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!